Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Dawno nie było filmu na tym tle. Wpada mi prosto słońce przez okno, więc jak się ruszam, to pada mi cień na twarz, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. Dzisiaj przygotowałam dla Was open box paczki ze sklepu gateshop.pl. Paczka jest ogromna, zamówienie jest ogromne, jest tam mnóstwo rzeczy. Paczka przyszła do mnie pod koniec tygodnia i nagrywam ją właśnie w domu rodzinnym, ponieważ akurat jestem na weekend u rodziców, a jest tu kilka rzeczy dla mojej mamy, więc chciałabym jej to od razu zostawić. Stąd też właśnie ten film w tej scenerii. Taka mała zmiana. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Przebitki rzeczy, które są dla mnie, będziecie widzieć tutaj w rogu. One się będą wyświetlać za każdym razem, kiedy będę pokazywała daną rzecz i to będą tylko i wyłącznie zdjęcia, a nie nagrania filmowe. Stąd też zostawiam w tej części ekranu troszeczkę wolnego miejsca, żeby te zdjęcia były dobrze widoczne. Nie przedłużając, otwieram tą paczuszkę i zabieramy się za oglądanie tych rzeczy. Jak tylko znajdę w środku paragon bądź fakturę, to jeszcze Wam powiem kilka rzeczy odnośnie tego zamówienia, ale najpierw rozetnę tą folię, żeby nią nie szeleścić i wrócę do Was już z wypakowanymi rzeczami. Jednak będę wyciągać te rzeczy po kolei z tej torby. Ona każda niestety jest zapakowana w osobną folię, ale jest ich tak dużo, że zanim bym to wszystko rozpakowała, to by minęło mnóstwo czasu. Mam też fakturkę. O, czekajcie, bo to jest formularz zwrotu. Dobra, tu mam fakturę. Z całej zamówienia wyszło mi 238 zł 82 grosze. Dostawa była za darmo, chyba przy zamówieniu od 200 zł. Zamówienie zrobiłam 15 listopada. Na stronie Gate teraz trwa mega, mega duża wyprzedaż, ale mam wrażenie, że jak się doda ten film, że jak go opublikuję, to już będzie po tej wyprzedaży. Ja w każdym bądź razie zrobiłam tam zamówienie właśnie korzystając z ogromnych wyprzedaży minus 50% na cały asortyment. No i zobaczymy jak z jakością tych rzeczy, ponieważ nie do końca ufam faktowi, że to była faktycznie ta przecena, czy tam nie były podane po prostu wartości tych produktów zawyżone, a potem jakby te obniżone, bo koszulki za 6,40 po przecenie, czy spodnie za 22 zł, no to troszeczkę mało jak za takie rzeczy, więc zobaczymy jak to wygląda. Wyciągam pierwszą rzecz, to są skarpetaski. To są na pewno skarpetki dla mnie.
W rozmiarze 35-38. Są to takie skarpetki nie do pary z cukierasami Candy Queen. No, coś idealnie dla mnie, uwielbiam słodycze, więc super. W dotyku bardzo przyjemne. 73% bawełny, więc w składzie też całkiem spoko. Następnie mam chyba jakiś sweterek. Jednak zrobię tu trochę cięć i w momencie, kiedy będę to rozpakowywać z tej szeleszczącej torby, będzie po prostu cięcie. Następnie mam taki delikatny, bardzo cieniutki, ale bardzo milutki w dotyku t-shirt z golfem. Bardzo lubię na zimę takie t-shirty, bo na wierzch założę tylko bluzę i już jest cieplutko. On jest taki troszeczkę dłuższy, zresztą widzicie tu, jak wygląda na zdjęciu. Jest taki w kolorze szarym, tutaj trochę wygląda na zielonkawy kaki, ale to chyba przez to słońce. Zobaczymy, jak wyjdzie na zdjęciach. Jest w rozmiarze M i to będzie jako... To będzie chyba jako golf, bo nie pamiętam, żebym zamawiała jakiś inny golf. A nie wiem, czy mam tutaj jakieś numery. Poczekajcie. A, dobra, mam kody kreskowe, więc będę wiedziała, czy to na pewno jest to. 6607. Tak, dokładnie to jest to. I ta bluzeczka golf kosztowała 17 zł 62 grosze. Więc bardzo taniutka, jest bardzo miła w dotyku. Zaraz zobaczymy, czy mam gdzieś tutaj jakiś skład tej koszulki. 80% poliester, 15 wiskoza, 5 elastan, ale jest bardzo miły, ja lubię takie koszulki, więc dla mnie spoko. Dalej mam akcesorium. Okej. Opaska do włosów. W jednym jedynym rozmiarze. Zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. Tu sobie można oczywiście różne rzeczy jakby tworzyć, zapinać. No spoko, nie wyróżnia się za bardzo na moich włosach. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Ona była jakaś mega taniutka, dlatego dorzuciłam ją do zamówienia. 11 zł. I następna rzecz to również jest ozdoba do włosów, również opaska. Zaopatrzyłam się w nowe opaski, bo ostatnio mega podoba mi się ten efekt na moich włosach. A mam ich stosunkowo mało. Ta opaska również jest w ten sam sposób wiązana, w sensie w środku ma drucik i tutaj sobie ją stylizujemy w jaki tam sposób chcemy. Ta jest w kwiatuszki, w paski, a ta była takiego jednego koloru, troszeczkę błyszcząca, lekko satynowa. I ta opaseczka była w cenie W cenie 8 zł 30 groszy. Dalej mam pasek. Wszystko jest zapakowane w osobne folijki. Nie wiem, czy to ma jakiś większy sens. Ja postaram się wykorzystać te wszystkie zapinane na ten taki zameczek rzeczy ponownie, żeby tego nie wyrzucać. Pasek kosztował 13 zł. Przykleił się do torby. 100 cm, taki grubszy do spodni w kolorze takiej złamanej bieli kości słoniowej. Idealnie. Następnie mam kolejne akcesorium w takiej wielkiej torbie, takie małe te. To jest na minus Gate Shop. Są to po prostu spineczki do włosów w dwóch kolorach, złotym i srebrnym. Spinki kosztowały 3,40 zł, więc bardzo, bardzo taniutko. Dalej mam takie wielkie zawiniątko. A, okej, w tym zawiniątku były dwie rzeczy. To jest torba bąbelkowa. Były kolczyki, które zamówiłam, malutkie wkręteczki, ponieważ jak mam długie, to mi dzieci zrywają w pracy, a takie małe myślę, że będą spoko. Kolczyki kosztowały 6,30, więc też były na jakiejś mega promie. I zamówiłam jeszcze okulary przeciwsłoneczne. Wiem, że idzie zima, ale no dzisiaj na przykład słońce świeci. Okulary kosztowały 11 zł na promocji z 20 paru, więc to są takie zwykłe, najzwyklejsze. Zaraz je rozpakuję i przymierzę. O, i mam okulary rozpakowane. No, są megaśne. Dobrze, że je zamówiłam. Ale czadzior. Chyba będę w nich chodzić teraz w zimie, jak będzie słoneczkowa pogoda. Jezu, są mega. Mega, mega, mega. Polecam taki kształt do takiego, jak ja mam. No, dajcie znać, czy pasują do mnie, ale wydaje mi się, że są sztosik. Ja bardzo lubię takie oksy, więc coś dla mnie. Dalej mam t-shirt basicowy, czerwony.
Basicowy czerwony t-shircik w rozmiarze 36. I t-shircik w rozmiarze 36 kosztował 7 zł. To jest to, o czym Wam mówiłam, że te t-shirty były na promocji, wszystkie około 20 zł kosztowały, a potem były poprzeceniane właśnie na takie 6, 7, 8 zł, więc naprawdę spoko. Wykonanie podoba mi się, bo jest tutaj takie cięte na sztywno, nie wiem, czy to widać, ale chyba widać, bo się właśnie wywija. No mega. Dół jest tak samo zrobiony, znaczy jest podszyty. Czekajcie, o. Nie wiem, czy to widać. O, jest podszyty, a tu jest potem zostawione tak na luźno. Super, mega, mega mnie się to podoba. I gdzie tu mamy skład? Pewnie nie jest powalający. O nie, 100% bawełna, no to jest mega. Mega, mega, mega. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie na mnie wyglądał. Kolejny t-shirt w kolorze czarnym. Ten t-shirt jest w rozmiarze 38. On już ma troszeczkę inny dekolt, jest dekolt w serek, jest zaszyty z każdej strony i jest ciut dłuższy niż tamten. I ten t-shirt jest na 100% dla mojej mamy, więc niestety nie zobaczycie, jak on wygląda. Odkładam sobie go tu całkowicie na drugą stronę. Wyrzucam wszelkiego rodzaju folie, które mi tu powychodziły. Następnie mam kolejny t-shirt. A, nawet taki sam. Ok, czyli jednak zobaczycie, jak on wygląda. Niektóre rzeczy właśnie jakby zamawiałam w dwóch rozmiarach, dla siebie i dla mamy. I ten jest w rozmiarze 36, jest identyczny, tak samo jest dekolt serek. Tu widzicie aktualnie, jak on się prezentuje na mnie. Skład to jest 100% bawełna, także świetny skład. I te t-shirty w rozmiarze 36, 38, oba kosztowały również 7 zł. Dalej mam jakieś długie czarne coś. A, okej, to są spodnie dresowe. Jakieś wielkie się wydają. W jakim rozmiarze M? Ale jakieś takie wielgaśne. Prosta nogawka na końcu jest lekko wywinięta. Na czarnych rzeczach to zawsze najgorzej widać. No dobra, jeśli chodzi o wykonanie, to jest naprawdę super. Jeśli chodzi o skład, to jest to 40 bawełna, 60 poliester, ale w dotyku są bardzo miłe, nie są jakieś mega cienkie. Zobaczymy, jak będą wyglądać na mnie. Jak mi się nie sprawdzą, to przekażę je mojej mamie i ona na pewno będzie w nich chodzić. Spodnie. No i jakie te spodnie mają numer, gdzie ja dam?
Dobra, to są długie spodnie, po prostu jako tak oznaczone w rozmiarze M, kosztowały 27 zł, czyli to jest chyba jedna z droższych rzeczy, które zamówiłam. W wykonaniu są spoko, aczkolwiek nie wiem jak rozmiarowo, czy nie byłyby lepsze eski. Dalej mam czerwony t-shirt chyba. Tak, czerwony, nawet nie, no t-shirt w sumie. Na ramionczkach, taki dłuższy. Ja lubię mega takie t-shirty do pracy i on kosztował, był w rozmiarze 38 i kosztował 9 zł. Jeśli chodzi o skład, to jest 100% bawełniany t-shirt. Jeszcze tu sprawdzę. Tak, 100% bawełniany. Ja takie t-shirty zakładam pod właśnie takie sweterki do pracy, czy zakrywam nimi nerki, jak gdzieś wychodzę, w sensie, że zakładam to i na wierzch jeszcze jakąś bluzkę. Jest to mega teraz dla mnie ważne, żeby nie przewiało mnie w żaden dziwny sposób i poprzez nieodpowiednie ubieranie, ponieważ no z L4 trochę ciężko by było, jednak chciałabym chodzić do pracy, a nie siedzieć na wolnym w domu. Dalej mam, zresztą jak wiecie, ja mam mnóstwo takich właśnie podkoszulek na ramionczkach, także to chyba nic nowego. Dalej mam koszulkę z długim rękawem, taki sweter, taką sweterkową w kolorze musztardowym. Z takim dekolcikiem delikatnym w rozmiarze 38. Ona jest taka mocno rozciągliwa, więc na pewno ma w składzie poliester. O nie! Wiecie co? Teraz się zaskoczyłam, bo tu jest aż 80% wiskozy i 20% nylonu, więc wow! Wiskozowy taki t-shirt w takiej cenie. On był <clears throat> naprawdę mega tani. Jeszcze dokładnie sprawdzę jego cenę. 27 zł za t-shirt wiskozowy, to naprawdę spoko cena. Dalej mam chyba taki sam, tylko czarny. Dokładnie tak, taki sam, tylko czarny w rozmiarze 40 i ten czarny idzie do mojej mamy, ale zobaczycie, jak się układają, no właśnie na tej wcześniejszej przebitce. Dalej coś szarego.
Dalej jest basicowy t-shirt, taki sam jak pokazywałam Wam ten czerwony, tylko w kolorze szarym w rozmiarze 38, tamten był w rozmiarze 36, czyli to 38 ewidentnie idzie do mojej mamy. Ja Wam tu jeszcze raz wrzucę przebitkę tego czerwonego. Ok, zamówiłam spodnie, takie troszeczkę luźniejsze, z wiązanym paskiem w rozmiarze 38. Mam nadzieję, że będą na mnie dobre. O, taki wzór. One są takie niby eleganckie, ale materiał mają mega dresowy. Zaraz znajdę metkę ze składem i powiem, jak to wszystko wygląda. 92% poliester, no właśnie, czyli to jest ten taki gorszy troszeczkę skład. W przebitce zobaczycie, jak one wyglądają na mnie. Jestem mega ciekawa. Docelowo przez to, że mają kieszenie, będę chciała je nosić do pracy. No ale to wszystko zaraz zobaczymy, jak się sprawdzi i czy faktycznie będą na mnie wyglądać ok. I te spodnie kosztowały 22 zł, więc one były mega tanie, a naprawdę mega dobrze wyglądają, taki gruby mięsień. I ostatnią rzecz mam, rzecz, która mega mi się podoba. Jak wiecie, ja uwielbiam wszelkiego rodzaju bluzy. No kupiłam co prawda kolejną zakładaną przez głowę. W rozmiarze M. Jest to bluza, która kosztowała bluza 28 zł. Jest to żółta bluza, jak już tu widzicie, ale ma no, świetny, według mnie świetny napis. Karma. A, no mega mi się podoba, jest to prawda bardzo cieniutka, ale no jestem bardzo zadowolona, bo wykonanie jest naprawdę świetne. I też tutaj możecie zobaczyć, jak ona wygląda. I teraz takie szybkie podsumowanie. Mam nadzieję, że wszelkiego rodzaju cięcia Wam bardzo nie przeszkadzały, ale wypakowywanie tych rzeczy z tych takich bardzo szeleszczących torb. Nie chciałam, żeby to było tutaj mocno słyszalne na nagraniu, więc w momencie, kiedy wyciągałam, no to cięłam. Ale poza tym, jeśli chodzi o sam sklep, bardzo długo zbierałam się do tego, żeby zrobić w tym sklepie zamówienie. Ja już wiem o tym sklepie od bardzo, bardzo, bardzo dawna, ale za każdym razem jak na niego wchodziłam, to na tym sklepie miałam wrażenie, że są wieczne i permanentne wyprzedaże. Zawsze było minus 40%, minus 50%, kiedyś minus 70% i te koszulki, które ja tu mam po 7 zł, 6, one kosztowały w ogóle 4 zł. No więc stwierdziłam, że to jest coś podejrzane i to może być jakaś mega tandetna chińszczyzna i stwierdziłam, że no way, nie kupuję.
Ale teraz tak stwierdziłam, że może na potrzeby testu dla Was tutaj właśnie, żeby zobaczyć, jak takie rzeczy wyglądają i w jakiej jakości one przychodzą w zakupie. Oraz kupiłam kilka ozdób do włosów i takie rzeczy, które będę typowo nosiła do pracy, do dzieci. Nie będzie mi szkoda zniszczyć t-shirtu za 7 zł, jeśli się czymś pobrudzę w pracy. A co innego, jeśli zakładam t-shirty moje ukochane z różnymi postaciami marvelowskimi i nie tylko, no to zawsze się obawiam, że wrócą niestety z plamą, której już się nie będzie dało rady sprać, więc to jest taki idealny zamiennik. No i te opaski, jestem mega ciekawa, jak mi się będzie z nimi pracować na włosach. Na pewno jeśli będę je zakładać, no to będziecie widzieć regularnie na story na Instagramie. Tutaj macie nazwę, link zawsze jest w opisie. Zapraszam Was tam serdecznie, bo tam jestem codziennie. Odzywam się do Was codziennie rano, to jest taki mój mały rytuał, że podczas drogi do pracy nagrywam dla Was storkę, jak wychodzę z pracy, nagrywam storkę. No i ogólnie dzielę się z Wami bardziej życiem prywatnym na Instagramie niż tutaj ma to miejsce na YouTubie. Ja teraz nie przedłużam, mam nadzieję, że taki jeszcze inny typ haulu, open boxa paczki z ubraniami się Wam podobał, bo ostatnio mieliście w przebitkach takich tutaj mini filmiki, teraz będą zdjęcia, może uda mi się zdjęcia z różnych perspektyw, jak one wyglądają troszeczkę z boku, z przodu, z tyłu. No, zobaczymy, jak ja to wykombinuję, mam nadzieję, że wyjdzie to super. A Wy dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podobało. No i zapraszam Was do kolejnych filmów na moim kanale. Buziaki i do zobaczenia. Pa, pa!